No to słuchajcie, chłodzenie na procku wymienione na to boksowe A M D z miedzianym rdzeniem. Pamięć RAM wymieniona na Goodramy. Teraz mam sześćdziesiąt cztery giga i powiem wam tak, i jest problem, <laughs> no bo okazuje się, że teraz karta graficzna jest wąskim gardłem. O, powiem wam tak, niezły cyrk, po prostu niezły cyrk. Myślałem, że e, Integra w procesorze Ryzen siedem pięć siedemset G wystarczy do obsługi zaawansowanych modeli L L M, a jednak okazuje się, że nie za bardzo, więc teraz jeżeli będę chciał odpalić coś potężniejszego niż to, co mam obecnie w L M Studio, no to muszę się zaopatrzyć w jeszcze lepszą kartę graficzną. Witajcie w mojej bajce.